Witajcie, kochani.
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Cześć!
Słuchajcie, ostatnio byliśmy na Pojezierzu Mazurskim, mówiliśmy o krajobrazie pojeziernym, a dzisiaj, jak pomyślałam, wędrujemy sobie dalej oczywiście w Polsce. Jesteśmy cały czas w krajobrazach, omawiamy krajobrazy Polski i dzisiaj będziemy w środkowej części, mianowicie na nizinach środkowopolskich, a dokładnie mówimy sobie tutaj nizinę mazowiecką. Dzisiaj ten temat przed nami.
Na Mazowszu?
No, Nizina Mazowiecka, krajobraz, czyli jak zwykle, co powiemy? Powiemy o położeniu, powiemy o charakterystycznych cechach tego krajobrazu, no jakie czynniki miały tutaj oczywiście znaczenie, bo to ważne. No i kilka fajnych miejsc pokażemy, wartych odwiedzenia. Będą zwierzątka, będą rośliny, będzie nawet gość specjalny na lekcji.
Gość specjalny? O!
Słuchajcie, będzie, a widzę, że aż się Julek tutaj zaintrygowało go.
Ja postanowiłem poszukać tego gościa.
To jeszcze go nie szukajcie, słuchajcie, bo gość specjalny pojawi się, będzie naszym przewodnikiem dzisiaj w części lekcji.
No to zapraszamy.
Geografia.
Ze świnkami! No to gdzie ten gość?
<laughs> Gość specjalny, jeszcze trochę do niego, słuchajcie, trzeba poczekać, weź cierpliwie oglądać do końca naszą lekcję, tak gdzieś może w połowie się Wam pokażę. A na razie póki co przypominam jeszcze mapę ukształtowania powierzchni Polski. No dzisiaj jesteśmy w pasie nizin środkowopolskich. W ogóle nizina, słuchajcie, to jest taka forma ukształtowania terenu, już mówiliśmy o tym, tak, zaznaczone na mapach kolorem zielonym, co oznacza, że leży na wysokościach od 0 do 300 metrów nad poziomem morza, tak?
Zielonym!
Najczęściej właśnie taka równinna albo prawie równinna, no niziutko.
Czyli niziutko.
I według tego kryterium, jak spojrzymy na mapę Polski, no to widzimy, że dominują u nas oczywiście niziny, tak?
Na tej mapie z tyłu u nas lepiej widać.
Na tej mapie z tyłu też jak najbardziej widać. Czyli do tej pory, słuchajcie, były pobrzeża, pojezierza, teraz jesteśmy tu w środkowej części kraju, jak sama nazwa mówi, niziny środkowopolskie i przedstawicielem będzie tutaj nizina Mazowiecka.
A zielona.
Trochę wspomnimy, zobaczcie, o Kotlinie też warszawskiej, ale w tym pasie wyszczególniamy też nizinę i wielkopolską, i nizinę, słuchajcie, śląską. Możemy je pokazać. Nizina Wielkopolska, tak? Nizina Śląska, Nizina Podlaska. Ja już tutaj, słuchajcie, nie dzielę na północną i południową, ogólnie mówię. I jeszcze mamy Polesie Lubelskie. To są wszystkie te krainy, które się tutaj, duże takie jednostki znajdują w tym pasie nizin środkowopolskich, czyli w środkowej części właśnie naszego kraju. Jak sobie spojrzymy, no to ten pas w ogóle nam graniczy od północy z Pojezierzami, o których mówiliśmy ostatnio, a od południa, a dokładnie południowego zachodu z pasem gór, tak, tutaj mamy potem dalej Sudety i od południa i południowego wschodu mamy jeszcze pas wyżyn.
idąc dalej w stronę właśnie południowej Polski. A dzisiaj właśnie interesuje nas przede wszystkim ta Nizina Mazowiecka. I co tam ciekawego, słuchajcie.
No właśnie, co tam na tej Nizinie Mazowieckiej?
No właśnie, co tam ciekawego? No mówiąc o nizinie, oczywiście jak zawsze przypominam,
Zobacz, zobacz, Juliuszek, pani wyjęła atlas.
mamy podręcznik przed sobą, bo pewnie nam się też przyda. Mamy oczywiście przed sobą też atlas, kto co woli, posługując się właśnie tymi narzędziami, tymi naszymi pomocami, na pewno będzie Wam łatwiej pewne rzeczy zrozumieć. Ale zanim jeszcze do atlasu sobie przejdziemy, słuchajcie, pojawi się znowu pytanie za chwileczkę. Tu jeszcze przypominam, jak układają się po kolei pasy ukształtowania powierzchni Polski. W tej chwili, jak widzimy, jesteśmy, o, tutaj świetnie widać, że pas.
O, bardzo, bardzo fajnie to wygląda, chciałem tutaj powiedzieć, tak wyraźnie zaznaczone, gdzie są niziny, gdzie pojezierza.
No to świetnie. Tak, wyraźnie. Zobaczcie, tak jak powiedziałam, od północy te pojezierza tutaj graniczą, od południa mamy z tej strony bardziej zachodniej góry, no a tutaj oczywiście od południa i południowego wschodu właśnie wyżyny. A my jesteśmy dzisiaj w tym miejscu, tu gdzie mamy Nizinę Mazowiecką. Pojawi się zaraz pytanie, już się pojawiło, nawet dwa mamy, słuchajcie, ostatnio też tak właśnie zaczynamy. Jak wygląda ten krajobraz niziny, czym się charakteryzuje, jakie mamy charakterystyczne, konkretne formy terenu i znowu czynniki, które to spowodowały. No i zobaczcie, znowu pojawia nam się tutaj lądolód skandynawski, ale chodzi tutaj przede wszystkim o zlodowacenia, słuchajcie.
No to ten lądolód skandynawski.
No bo mówiliśmy o pojezierzach, że tam krajobraz był bardzo mocno ukształtowany właśnie przez lądolód, tak?
Tak, jeziora polodowcowe są.
Są właśnie te bardzo widoczne formy polodowcowe, no bo bardzo związane właśnie z ostatnim zlodowaceniem. Mówiliśmy o krajobrazie, o rzeźbie młodoglacjalnej, a tutaj na krajobraz Niziny Mazowieckiej też oczywiście wpływ miał lądolód, jak najbardziej zlodowacony był to obszar, zresztą nawet, słuchajcie, widać na mapie. I tylko że tutaj ten lądolód z tych nizin ustąpił nam wcześniej, czyli był wcześniej i potem się zaczął nam wycofywać. I dlatego ta rzeźba, ten krajobraz jest, słuchajcie, trochę inny. Jest tak naprawdę, tutaj możemy powiedzieć, że zniszczony, te formy są takie zatracone, są w jakiś sposób właśnie zniszczone i on zupełnie wygląda inaczej. Ta rzeźba jest staroglacjalna, czyli ukształtowana poprzez wcześniejsze zlodowacenia. Teraz co to znaczy, że krajobraz jest, uległ zniszczeniu, jakiś taki, byśmy powiedzieli, powyrównywany. Te wzniesienia i obniżenia, które były, w których była właśnie woda i potem te jeziora powstały, to te wyniesienia, te wzgórza zostały, słuchajcie, zrównane i obniżone, a z kolei jeziora, które na Pojezierzu Mazurskim tak bardzo mocno ostatnio zaznaczaliśmy, tutaj uległy powolnemu zarastaniu, a wręcz zanikaniu, tak? I dlatego mówimy, że ten krajobraz jest właśnie tutaj Uległ zniszczeniu, modyfikacji. No to był, no właśnie nie będzie.
Czyli nie będzie aż tyle jezior co na Mazurach.
Był wystawiony na działanie tych zewnętrznych sił przyrody po prostu przez tutaj dłuższy czas. Czyli tak, ukształtowanie terenu od razu pokazujemy. No jak patrzymy, tutaj mamy raczej ukształtowanie, nie, jest równinne, ewentualnie faliste, jest właśnie płaskie.
No, nie ma pagórków, nie ma jezior i tak płasko.
Wysokości, słuchajcie, względne, bezwzględne będą, co za tym idzie, małe. I z uwagi na to, że mamy taki charakter równinny, tak, kiedyś, uwaga, były tu lasy, były tu tereny, które potem człowiek, jeszcze widać, gdziekolwiek, gdzieniegdzie są oczywiście takie większe fragmenty, będą lasy, będą puszcze, o tym troszeczkę później, ale te tereny, które kiedyś porastały lasy, człowiek przekształcił w obszary rolnicze, po to, żeby właśnie mieć miejsce do upraw.
Tam chyba są gdzieś daleko, jakieś drzewka rosną. To chyba właśnie jest jakieś pole tutaj na zdjęciu, prawda?
No i tutaj właśnie widać i można powiedzieć, że ten krajobraz Niziny Mazowieckiej jest bardzo mocno też przekształcony przez człowieka i jest krajobrazem rolniczym, tak? I tylko w niektórych właśnie miejscach występują te obszary leśne, bo ta równinna forma terenu, to ukształtowanie terenu właśnie sprzyjało tutaj rolnictwu.
No, jak jest rolnik, to łatwiej mu tam zasiewać, zbierać, jak ma płaskie pola, nie że górki jakieś, nie?
Dlatego jest to wykorzystywane rolniczo. A właśnie, dokładnie Julek mądrze mówi. Więc mamy kolejne elementy.
No.
Co jeszcze sobie możemy zobaczyć? Możemy sobie zobaczyć, o tutaj jeszcze chciałam Wam zwrócić uwagę, że wspominałam na początku, że będąc na Nizinie Mazowieckiej trzeba zwrócić uwagę na Kotlinę Warszawską. To w niej znajduje się, jest umiejscowana Warszawa, czyli stolica Polski, ale o Warszawie to będzie kolejna lekcja, więc dzisiaj jeszcze nie zdradzamy. Jak spojrzycie na mapę, to Kotlina Warszawska jest zaznaczona ciemniejszym kolorem, takim zielonym, co oznacza, patrząc na legendę, że jest to teren taki położony w obniżeniu.
Rzeczywiście widać.
To obniżenie tutaj właśnie nazywa się kotliną, tak? Tak, żebyśmy zwrócili też uwagę na tą formę terenu Kotlina Warszawska. Jeszcze jak sobie spojrzymy, no to przez Kotlinę Warszawską, w ogóle Nizinę Mazowiecką, przepływają rzeki. I teraz przede wszystkim powinna nam się rzucić w oczy nasza najdłuższa rzeka Wisła, tak?
O, dużo rzek.
Zresztą mam ją tutaj też, zobaczcie, wyświetloną. Najdłuższa rzeka oczywiście Polski, ale nie tylko Wisła, ale też jej dopływy różne, które widać, czyli będzie tutaj widać, zobaczcie, i Wkra, i mamy Narew, i Bug nam się pojawia, i jeszcze na przykład Bzura. Te rzeki, jak widać, one płyną do środka tej naszej tutaj krainy, o której mówimy, czyli mają taki układ dośrodkowy. Co więcej, rzeki są najczęściej szerokie, mają właśnie te szerokie doliny i płyną nam tutaj dosyć też wolno.
Czyli nie ma jezior za bardzo, ale są za to rzeki.
Ale za to są oczywiście rzeki, no oczywiście na pewno, że też rzeki występują, ale zwracamy uwagę, że one tutaj są właśnie szerokie, płyną dosyć wolno, no i oczywiście te rzeki ważne, trzeba o nich pamiętać, Wisła, Narew, czyli prawy dopływ właśnie Wisły. Zobaczcie długość i z czego w Polsce też całkiem pokaźna. Reszta oczywiście na Białorusi, no, bo właśnie ta rzeka nam wypływa właśnie z Białorusi i jak w granicę Polski nam się wdziera, to tutaj mamy o jezioro Siemianowskie i dalej płynie sobie, jak zobaczycie. Dalej płynie, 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 aż dopływa nam do jeziora. Tutaj mamy jezioro Zegrzyńskie, gdzie łączy się z Bugiem, tu też widzicie, tak? I dalej zobaczcie, jest taka tutaj miejscowość Nowy Dwór Mazowiecki. Tutaj ta rzeka, ta Narew nam dopływa do naszej Wisły, tak? I co dalej, kochani? Jest to rzeka właśnie nizinna, gdzie mamy tereny właśnie bagienne. To warto pamiętać, pełne różnych błot czy torfowisk.
Oj. Oj, to łapki już będą brudne, a ktoś tam chodzi po bagnie.
No właśnie, brudne łapki mogłyby być, gdyby wam się zachciało właśnie tam chodzić, czy powiedzmy ten teren mocno penetrować. I tutaj mamy też fotografię, zdjęcie ujście Narwi do Wisły właśnie w tym Nowym Dworze Mazowieckim, o którym przed chwileczką wspominałam. Ważną rzeką, tak tylko przy okazji tutaj tego tematu chciałabym wspomnieć jeszcze jest Bug, to jest nasza czwarta najdłuższa rzeka w Polsce. Ona z kolei jest dopływem też Narwi. No tutaj widzimy właśnie, że ona nam się w pewnym momencie łączy z tą drugą rzeką. Rzeka, która nam przepływa przez Ukrainę, kochani, wschodnią Polskę i oczywiście też zachodnią Białoruś. Bug swoje źródło ma na Ukrainie. I oczywiście, kochani, też wpływa nam do tego jeziora Zegrzyńskiego i potem, tak jak powiedzieliśmy, stanowi dopływ właśnie Narwi. I jeszcze warto Wam tutaj wspomnieć, mówiliśmy nieraz, że przecież mamy kolano Bugu, pewnie nie raz, nie dwa wspominałam, gdzie to jest to miejsce najbardziej, kochani, kolano, no tak się mówi, zakole, kolano najbardziej wysunięte u nas na wschód, jak mówiliśmy o tych punktach, tak?
Kolanko ma?
Północ, południe, rozciągłości właśnie północ, południe, wschód, zachód.
Rozciągłość. No.
I słuchajcie, o, tu będzie widać pewnie najbardziej wysunięty punkt na wschód.
No rzeczywiście, takie jakby kolanko.
Kolano, to bo właśnie płynie sobie tutaj ta rzeka Bug, zresztą widać, tak, graniczna i tutaj mamy właśnie to miejsce, które warto pamiętać.
I warto też zwrócić uwagę, jak się pisze Bóg.
Bug, właśnie, tak.
No, przez U otwarte, słuchajcie, i G na końcu. G.
Czyli zakole kolano Bugu właśnie w Zosinie jest najdalej na wschód wysuniętym naszym miejscem Polski, tak? Naturalne jeziora powiedzieliśmy w zasadzie brak, no ale mamy też jezioro, zbiornik retencyjny na Narwi, położony właśnie w Kotlinie Warszawskiej, jezioro Zegrzyńskie. No jest to jezioro sztuczne, utworzone Przede wszystkim do celów tutaj jest wykorzystywane do celów rekreacyjnych, jako też rezerwuar wody pitnej dla tutaj aglomeracji warszawskiej. No i możemy oczywiście korzystać, jak widać, też z tego jeziora, cieszyć się chociażby takim, tak, zbiornikiem.
No tutaj jakiś pomost jest, nie wiem, czy tam dla wędkarzy, czy żeby sobie skakać, nie wiem.
<laughs> Ale kochani, jeszcze oprócz właśnie tych terenów, gdzie mamy obszarów, gdzie mamy właśnie i rzeki, i gdzieniegdzie to jezioro właśnie chociażby zegrzyńskie, tak, to sztuczne, to pojawiają nam się też rezerwaty przyrody, pojawiają się jeziora, które mają charakterystyczny kształt. Tutaj widzimy też roślinność szuwarowa. Charakterystyczny kształt, taki w zasadzie taki trochę, powinien nawet być jeszcze bardziej taki jak rogalik, ale tu akurat bardziej taki przyjmuje.
Podłużny taki, zobacz.
To jest starorzecze. Co to jest starorzecze, jak wygląda, już zaraz powiemy. To jest fragment dawnego koryta rzecznego. I teraz jak ono się tworzy, to może tak bardzo, bardzo pobieżnie, słuchajcie, bez wdawania się w szczegóły.
Zobacz już, jak pani będzie rysować.
Jak rzeka nam sobie płynie tak w korycie, to wiemy, że ma nurt. Nurt, czyli na takie najszybsze miejsce z największą prędkością, jak woda nam płynie.
Nie, idzie.
No i teraz, kochani, ten nurt rzeki może nam całą swą siłę przerzucać na jeden czy drugi brzeg, czyli może być wtedy troszeczkę zmieniać nam się ten bieg rzeki i ona może tak zaczynać płynąć takimi zakolami. Te zakola, które nam się tutaj będą takich zygzaczek tworzyć, będziemy nazywali meandrami, czyli zakola meandry.
Taki zygzak.
I tak jak tutaj widać, nurt z jednej strony na drugą będzie nam przeskakiwał, brzegi będą się cofały, tak? I taka krzywizna nam się będzie coraz bardziej pogłębiała. I nurt będzie nam pogłębiał na przykład w tym miejscu jeszcze bardziej to koryto rzeczne i jeszcze bardziej będzie wymywany ten brzeg. Z czasem może dojść do sytuacji, że bardzo mocno nam się zafloresuje, zazygzakowaci ta rzeka i zobaczcie, jak zostanie malutko tutaj miejsca, żeby nam się to w zasadzie tak połączyło.
To się zleje?
Może dojść w wyniku tutaj erozji, czyli niszczenia erozji, która działa nam z boku. Ta erozja będzie postępować i ona przyczyni się do tego, że w pewnym momencie może nam się przerwać to przewężenie, tak? I w pewnym momencie może zostać odcięty ten fragment właśnie dawnego koryta rzecznego. On często przyjmuje taki kształt takiego rogaliko, takiego sierpu, jak jest faktycznie tak bardzo mocno nam tutaj pozygzakowaty, zygzakowaty może, o, tak bardziej. I zobaczcie, to odcięcie powoduje, że tutaj bieg tej naszej rzeki nam się, słuchajcie, prostuje, tak? Rzeka się tutaj prostuje, A tu tworzy nam się takie jezioro, to się nazywa Starorzecze, czyli dawny fragment dawnego koryta rzeki, tak?
A, czyli kiedyś ta rzeka tak bardziej płynęła, tak tutaj, tak prosto jakby.
No właśnie, tak, takim zygzakiem potem nam się odcięła i troszeczkę wyrównała.
No.
Także, kochani, można i tak pokazać właśnie, że są takie, tylko te starorzecze, słuchajcie, mają sierpowaty właśnie taki kształt, szybko zarastają i w efekcie zanikają, tak? Także tutaj no właśnie z tymi jeziorami, no nie mamy ich absolutnie też.
To biedni ci na tej Nizinie Mazowieckiej, że mało mają jezior, a jeszcze im zarosną.
Tych jezior nie za dużo, właśnie. Ale jeszcze oczywiście są też bardzo ciekawe tereny. Jak powiedziałam, że to jest teren przekształcony rolniczo, jeżeli chodzi o te właśnie uprawy i to gospodarowanie człowieka, przekształcenie krajobrazu, ale gdzieniegdzie właśnie występują tereny, obszary leśne i takim terenem jest na przykład Kampinoski Park Narodowy z Puszczą Kampinoską, o której za chwileczkę. Całkiem niedaleko Warszawy, zresztą stanowi takie miejsce wypadowe dla między innymi warszawiaków. No i ja myślę, chłopaki, że może byśmy tam zajrzeli, co?
Mogą sobie. Idziemy do puszczy?
No na początku do Parku Narodowego, ale oczywiście tam też puszcza.
No, ja się troszkę boję takich, jak do takiej puszczy.
Sami się boicie?
No.
No to ja myślę, słuchajcie, że wam by się tutaj przydał, a może jakiś właśnie przewodnik, co? Ale ja mam dla was, słuchajcie, propozycję.
A nie idziesz z nami?
Może nie ja, ale zaprosimy łosia, łosia Super Ktosia, czyli łoś Hubercik, który jest, jak widać, symbolem tego parku, zobaczcie, Kampinoskiego.
O!
W logo się znajduje, tutaj go możecie spotkać i on na pewno chętnie was, świniaki, oprowadzi. Ferduś się już od razu, widzę, zakolebował, bo kolorem trochę nawiązuje naszego świneczka.
Miło nam ciebie poznać. Tak, bardzo, bardzo sympatyczny jesteś, Hubercik.
No, jak najbardziej. I myślę, że...
A te łosie to takiej wielkości właśnie takie z...
A nie, no łoś jest tutaj na potrzeby oczywiście naszego rekwizytu, ale generalnie łosie są o wiele potężniejsze. No jakbyśmy tak pomyśleli, to ponad pół tony mogą mieć. Także zdecydowanie większe.
Oj! To.
Tutaj by nam się nie zmieścił przecież taki łoś, prawda?
No, dlatego Hubercik jest plusiowy, bo prawdziwy łoś by się nie zmieścił.
Hubercik jest plusiowy.
Ale już czujemy się pewniej w parku kampinoskim.
Tak. Ale zdecydowanie, jak widać, świnki mają różne znajomości w różnych częściach Polski, świata, tak? Tu mają jednych, tu drugich, także nigdy nie wiadomo, kto ich odwiedzi na takiej lekcji.
No to teraz Hubercik, co tam nam pokażesz?
No i teraz co w tym parku? Co tam, Hubercik, pokażesz? Hubercik generalnie nam na pewno powie, że Kampinoski Park właśnie Narodowy obejmuje tereny Puszczy Kampinoskiej, która znajduje się na północny, słuchajcie, zachód od Warszawy. I właśnie tutaj, zobaczcie, Warszawa, tak?
Pokażesz na mapce? No.
Północny zachód, czyli mielibyśmy w tym kierunku. I teraz co tutaj się charakterystycznego? Tutaj takie bardzo charakterystyczne siedliska i różne siedliska, czyli mamy zarówno tereny, zobaczcie, gdzie będą widoczne, tutaj mamy bagna porośnięte roślinnością Będzie też roślinność łąkowa, będą lasy właśnie bagienne i kochani, z jednej strony właśnie taki krajobraz, gdzie jest większej wilgoci, ale będą też występować tutaj wydmy, czyli obszary bardziej suche i właśnie obszary też bagienne. Wydmy tego parku uważane są za jedne z najlepiej zachowanych właśnie wydm takiego kompleksu śródlądowych w skali nawet Europy, tak? Czyli z jednej strony taki krajobraz, z drugiej strony taki krajobraz. Na tych wydmach, na tych glebach piaszczystych, słabych właśnie nam rosną przede wszystkim głównie lasy sosnowe. Także znajdziemy i takie fragmenty. Oczywiście łosia spotkacie, którego widać.
O!
Ciekawe, czy nasz Hubercik zna tego łosia, co?
No właśnie, ciekawe, ale rzeczywiście podobne. Takie zobaczcie.
Ja widzę, że, ale słuchajcie, pasuje wam ten łoś, wam powiem, ten wasz kolega tutaj.
Bardzo interesujący kolega.
Bardzo, bardzo się ładnie komponujecie. Oprócz łosia znajdziemy też żurawie i inne zwierzątka, ale o tym świnki powiedzą później.
No, jeszcze będą zwierzątka, słuchajcie, oglądajcie do końca. No.
Prawie cały teren Puszczy Kampinoskiej jest właśnie na terenie tego Parku Kampinoskiego Narodowego i oczywiście musicie jeszcze pamiętać, że to nie tylko te puszcze występują, bo mamy jeszcze oczywiście inne puszcze, fragmenty też puszcz, które będą. Zobaczcie, na przykład w okolicach Ostrołęki będziemy mieć Puszczę Kurpiowska, Ostrołęki, tak, Ostrołęki, tak powiedziałam, Ostrołęki, mam przynajmniej nadzieję, że tak powiedziałam.
Ostrołęki, proszę pani.
Kurpiowska Puszcza, a w okolicach Pułtusku będzie Puszcza Biała, tylko jeszcze Pułtusk musimy znaleźć. O, Pułtusk, kochani. Czasem jest...
Tusk i półtusk.
<laughs> Także na przykład takie, tak? Mamy też, zobaczcie, równinę kurpiowską. Tutaj będziemy mieć rozległe właśnie tereny piaszczyste sandry, o których mówiliśmy ostatnio. No dobrze, nagadałam się tu, Łosiek trochę pomógł, czyli zapamiętujemy, że charakterystyczne elementy: rzeźba staroglacjalna, tak, zniszczone są tutaj formy polodowcowe, ukształtowanie terenu jest równinne albo faliste, nieduże wysokości, rzeki płyną nam wolno, często są właśnie szerokie, mamy doliny, występują lasy, to wiemy, liściaste, iglaste, mieszane w ogóle na terenie krajobrazu nizinnego, tutaj żebyśmy pamiętali, odnosimy to ogólnie do terenu nizinnego krajobrazu. Dużo mamy terenów rolniczych, zwłaszcza tutaj nizina, tak, o której dzisiaj mówimy.
No to ja mówiłem, bo jest płasko, łatwo jest pole mieć.
Ale też, tak, ale też występują oczywiście miasta, wsie, jak spojrzymy, to mamy przecież całkiem dużo zaznaczonych miejscowości, miast, czy na przykład naszą Warszawę, która nam się bardzo mocno wybija, jest charakterystyczna, jeżeli chodzi o krajobraz właśnie miejski.
Czyli dużo ludzi musi mieszkać na Nizinie Mazowieckiej, co?
No tak, całkiem, całkiem. Oczywiście, bo przecież Warszawa sama, tak, mówiliśmy prawie 2 miliony tutaj mieszkańców. Kochani, Co warto zobaczyć, co ciekawego robić na Nizinie Mazowieckiej? No na pewno, jak już wspominałam, Warszawa, tak?
No bo do Warszawy można wpaść.
Ale o Warszawie nie dzisiaj, tylko przypominamy, że jest.
Dobrze.
Dobrze. <laughs> Ale słuchajcie, mamy tutaj w północno-wschodniej Polsce teren, region, który nazywamy Kurpiami, Kurpie. Kurpie to też oczywiście, słuchajcie, taka grupa etnograficzna ludności polskiej. No i kochani, jak widać, oni mają charakterystyczny folklor. Co to jest folklor? To jest taka kultura ludowa, która charakteryzuje nam się tym, że mamy dla danego obszaru na przykład konkretny jakiś dany taniec, tak, jakąś mają gwarę swoją, stroje ludowe, zobaczcie, na przykład kapela może być, tak, tutaj kurpioska nam się kłania.
No takie kolorowe.
Mogą też być charakterystyczne takie elementy, jak na przykład wycinanki kurpiowskie, hafty, z tego właśnie słyną.
No bardzo ładne, trzeba przyznać.
Możecie, słuchajcie, gdybyście byli w czasie niedzieli palmowej, to możecie się natknąć na też konkurs na najpiękniejszą palmę kurpiowską, oczywiście przyozdabianą według tamtejszej tradycji.
Aha.
W sierpniu, pod koniec bodajże sierpnia też miodobranie, słuchajcie, o tym też kurpiowskie w waszym podręczniku znajdziecie. I oczywiście te tradycje są właśnie przez mieszkańców kultywowane. No ale oczywiście nie tylko to możemy oglądać, zobaczyć i podziwiać. Możemy też zawitać do Żelazowej Woli. Tam znajduje się dom Fryderyka Chopina. Chopin to ten pan, słynny kompozytor, tak?
To ten pan? A proszę pani, ja tutaj chciałem zgłosić, że napisane Chopin, a nie Chopin.
Jest napisane Chopin, ale czyta się Chopin, dlatego że tutaj mama Fryderyka była Polką, ale tata był Francuzem, tak?
Czyli to francuskie nazwisko.
To jest francuskie nazwisko, dokładnie tak.
Aha, dobra, ale pan Polakiem był, Fryderyk.
Ale pan Polakiem, urodzony w Polsce. Żelazowa Wola, właśnie tutaj dworek, czyli dom urodzenia.
Taki kompozytor Chopin, nie?
Kompozytor, dokładnie, to już mówiliśmy.
Nie.
I słuchajcie, jak wam się to jeszcze będzie nudziło, to możemy odwiedzać różne też zamki i na przykład zobaczyć twierdzę w Modlinie.
O! No, ciekawe, a to duże chyba.
Także jest co robić, słuchajcie, tutaj. Jedna właśnie z takich największych budowli właśnie obronnych nawet w Europie, słuchajcie, ta twierdza Modlin, tak? Także jest co robić, jest co zwiedzać, jest co zobaczyć. Wcale nie jest nudno na nizinach, bo każdy pas, o którym mówimy, wspominamy, ma charakterystyczną rzeźbę i ważne obiekty do zobaczenia.
Tak. To co?
No to co? No to jeszcze.
Zadanie domowe!
I co tutaj świniaki tym razem wykombinowały?
No słuchajcie, trzeba napisać, które zwierzęta spotkane w Puszczy Kampinoskiej mówią prawdę, a które ściemniają. No, bo my żeśmy się wybrali właśnie na spacer razem z Hubercikiem, z naszym kolegą Łosiem i żeśmy spotkali różne zwierzęta.
O!
I one nam różne rzeczy tutaj mówiły o dzisiejszej lekcji. Tylko że właśnie... Oj!
Oj!
Aż się zdenerwowałem, słuchajcie, bo część tych zwierzątek nam ściemniała, mówiła nam nieprawdę. No i właśnie musicie powiedzieć, które zwierzątka mówiły prawdę, a które ściemniały. Czyli musicie napisać, co jest prawda, a co jest fałsz.
No to sprawdzamy.
Tutaj jesteśmy, zobaczcie, w puszczy, no, razem z Juliuszkiem. No i właśnie żeśmy spotkali takie różne zwierzątka. To jest, słuchajcie, bóbr. No i bóbr powiedział, że krajobraz nizinny charakteryzuje pagórkowate ukształtowanie terenu. No i napiszcie w komentarzu pod tym filmem, czy to prawda, czy to fałsz. Jedynka i prawda, czy fałsz. No i później szliśmy dalej przez tą puszczę i spotkaliśmy Rysia, słuchajcie. A Ryś powiedział, że na obszarach nizinnych jest gęsto rozwinięta sieć miast i wsi. No i teraz, czy to prawda, czy fałsz? Dwójeczka, napiszcie. No i później, a tutaj jeszcze taki ptaszek się trafił, to jest taki puchacz, słuchajcie, tak się nazywa ten ptak. I on z kolei powiedział, że niewielka część obszarów nizinnych jest przeznaczona na tereny rolnicze. No i napiszcie, trójeczka, prawda to czy fałsz? Mhm. No i jeszcze spotkaliśmy bociana, takiego nietypowego, to taki bocian czarny jest, słuchajcie. I on z kolei powiedział, że na obszarach nizinnych możemy zaobserwować duże wysokości względne i bezwzględne. No i mówił, prawda czy ściemniał, czy to fałsz? No, napiszcie, czwóreczka. No i tu jeszcze takiego słodziaka żeśmy spotkali, zobaczcie. To prawie jak sobeś wygląda taki, zobaczcie. Jak ktoś oglądał wcześniejsze filmy, była jakaś świnka sobeś podobna. Ale to był borsuk, słuchajcie. No i ten borsuk powiedział, że rzeki na obszarach nizinnych płyną wolno i często są szerokie. No i prawda to czy fałsz? Napiszcie, słuchajcie, piąteczka. No i na odpowiedzi czekamy do soboty do godziny 20. Zobaczymy, komu się uda prawidłowo rozszyfrować, które zwierzątka mówiły prawdę, a które ściemniały. No nie możemy się doczekać odpowiedzi razem z naszym kolegą Hubercikiem. Także czekamy na wasze odpowiedzi. Cześć!